Już? W dzisiejszym filmie pokażę Ci, w jaki sposób prawidłowo myć, dezynfekować i dbać o shaver. Cześć, ja nazywam się Maciek i witam Was w strefie Barbera na kanale Warsztatu Fryzur Męskich. Zanim zaczniemy, pomóżcie nam rozwijać kanał. Daj łapkę w górę, naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwoneczek. W barberingu coraz częściej używamy shaverów. Używamy ich w kilku scenariuszach. Gdy robimy skin fade'a, oczywiście wygalamy kark i boki klienta po to, żeby nasz fade był pięknym fade'em zgubionym centralnie do skóry. Często shaverów używamy również na twarzy klienta do tego, aby zastąpić brzytwę i wygolić kontur klienta lub lekko podgolić policzki. Pomagamy sobie również shaverem przy cieniowaniu brody. Natomiast czy zastanawiałeś się, w jaki sposób prawidłowo dbać, myć i dezynfekować shaver? W dzisiejszym filmie właśnie o tym porozmawiamy. Na początku ustalmy fakty. Użycie shavera pomiędzy klientami bez dezynfekcji, mycia, czyszczenia główki shavera jest absolutnie niedopuszczalne i obrzydliwe. Pamiętaj, że shaver, pomimo tego, że producenci mówią, że jest to powłoka złota, antybakteryjna i tak dalej, on ma jednak kontakt bezpośrednio ze skórą klienta, z krostkami, zacięciami, limfą, krwią i naskórkiem. Bezwzględnie pomiędzy użyciami, pomiędzy klientami cały shaver, główka i e, narzędzie tnące musi zostać zdezynfekowane. Kolejną ważną sprawą jest to, że folia i główka shavera to narzędzia eksploatacyjne. To znaczy, że one się zużywają i należy je wymieniać od czasu do czasu. Jak często? Hmm, e, w zależności od tego, jak często używasz shavera. E, być może będzie to co e, dwa trzy miesiące, być może będzie to co dwadzieścia dni, być może będzie to raz na rok. Natomiast w momencie, w którym shaver e, już nie tnie tak dobrze, to główkę należy wymienić i kupisz ją w hurtowni fryzjerskiej, e, na Allegro, e, u swojego lokalnego dostawcy. Na pewno główkę do shavera kupisz, więc pamiętaj, główki w shaverze się wymienia, one się tępią. E, główkę w shaverze również należy myć. I jeżeli zapewnisz odpowiedni poziom higieny i czystości jakby tej główce, to nie tylko będzie ona czysta i zdezynfekowana, ale również za każdym razem, kiedy będziesz brał shaver, to będzie on w najlepszym performance'ie, będzie najlepiej performował, będzie najlepiej ciął ponieważ nic na ostrzu nie będzie e, przeszkadzało w tym, żeby to cięcie było idealnie gładkie i bardzo, bardzo, bardzo bliskie skórze. Jako nauczyciel i trener fryzjerstwa, podróżując po całej Polsce, prowadząc szkolenia, widziałem różne dziwne rzeczy. Ale przygotowując się do tego filmu, e, nic nie przebije tego, co usłyszeliśmy od dystrybutorów sprzętu fryzjerskiego. I teraz nie będzie ani śmieszno, ale będzie mocno straszno, bo okazuje się, że na porządku dziennym jest odsyłanie shaverów do dystrybucji, do reklamacji z informacją, no nie strzyżę, zepsuł się, nie tnie. Ale nigdy, przenigdy fryzjer, który go kupił, nie wpadł na to, żeby zdjąć główkę i wyczyścić go w środku. Zanim przystąpisz do mycia swojego shavera, upewnij się, czy jest on wodoodporny. Większość shaverów wodoodporna nie jest. Popularne marki takie jak Babyliss, którego mam tutaj dwa egzemplarze w rękach, Andis czy Wahl. Te shavery nie są wodoodporne, w związku z tym musisz podczas mycia takiego shavera i jego dezynfekcji zwrócić uwagę, aby żadne płyny nie dostały się przez otwory do środka shavera. I na to trzeba zwrócić uwagę. Część shaverów natomiast, takich jak na przykład shavery Brauna, które trzymam w ręku, Braun Series dziewięć, który cieszy się dużą popularnością wśród barberów, i wersja budżetowa Series trzy. One są w stu procentach wodoodporne, w związku z tym ułatwiają nam mycie i dezynfekcję. Natomiast jeżeli masz shaver Andisa, Wahla, Babylissa, Gamy, to pamiętaj o tym, aby podczas mycia i dezynfekcji płyn nie dostał się nam do środka shavera. Myjąc i dezynfekując shaver, pamiętaj o kilku prostych zasadach. Po pierwsze, zdejmując główkę, upewnij się, że wszystkie ścinki zostaną, zostaną wytrzepane z tej główki. Następnie na główce i na ostrzu shavera użyj środka dezynfekcyjnego. Pamiętaj, że resztki środka dezynfekcyjnego musisz zmyć wodą, ponieważ będzie potem shaver miał kontakt ze skórą, a nie chcemy żadnego filmu na shaverze. Gdy umyjesz już główkę i shaver wodą, pamiętaj o tym, aby przy pomocy suszarki lub suszenia na wolnym powietrzu pozostawić e, główkę do całkowitego wyschnięcia, ponieważ mokra główka nie zadziała na głowie klienta. Czyszcząc shaver, zacznij od tego, że pozbędziesz się wszystkich ścinek ze środka shavera. Ja w tym momencie w dłoniach mam maszynkę, która jest wodoodporna, czyli Braun Series, Braun Series dziewięć. Możemy ją bardzo porządnie wymyć pod wodą. Mogę całą ją wsadzić pod wodę, nie obawiając się, że cokolwiek, że cokolwiek z nią się wydarzy, ponieważ ona jest całkowicie wodoodporna. To bardzo ułatwia, to bardzo ułatwia mycie, mycie i czyszczenie. Natomiast w momencie, w którym umyliśmy już całą kasetę, jesteśmy pewni, że cała kaseta tnąca nie ma w sobie ścinek, wtedy używamy środka dezynfekcyjnego. Ja w tym przypadku używam, używam Barbicide'u. E, obficie. Barbicide, proszę spójrzcie, jeszcze dodatkowo trochę mocniej niż woda. Pozbywa nam się ścinek. Zobaczcie, ile jeszcze ścinek nam ze środka z tego shavera po użyciu, po użyciu wyszło. To niesamowite, że wydawałoby się, że już ten shaver powinien być czysty w środku, ale spójrz, ile tego piasku, który został stworzony ze ścinek włosowych, jeszcze, jeszcze nam tutaj zostało. E, używając, e, używając środka dezynfekcyjnego, e, należy następnie ten środek dezynfekcyjny dokładnie spłukać z powierzchni, z powierzchni kasety tnącej i z powierzchni środka maszynki. I tak umytą i zdezynfekowaną maszynkę możemy teraz wysuszyć. Teraz cały shaver możesz po prostu wysuszyć przy pomocy na przykład ręcznika. Natomiast jeżeli chodzi o kasetę tnącą, o samą główkę tnącą, to przed kolejnym użyciem ona musi być idealnie sucha. W związku z powyższym na przykład użyj ciepłego strumienia powietrza. Możesz również kasetę zostawić po prostu na powietrzu do wyschnięcia. Pamiętaj, że przed kolejnym użyciem ta kaseta musi być idealnie sucha, po to, aby glide po skórze był odpowiedni. W przypadku maszynki, która nie jest wodoodporna, tak jak na przykład Babyliss Shaver, em, sprawa ma się troszeczkę inaczej. Musimy uważać i pamiętać, aby przez te otóż otwory e, żaden płyn, ani woda, ani środek dezynfekcyjny nie dostał nam się do środka maszynki. Po zdjęciu, e, po zdjęciu folii tnącej z maszynki musimy zająć się oddzielnie folią, oddzielnie maszynką. Zacznijmy od folii. Folię oczywiście wytrzep z, ze ścinek, <clears throat> umyj ją pod wodą, tak żeby tych ścinek było jak najmniej i zastosuj środek dezynfekcyjny. Barbicyd, który jest praktycznie w każdym salonie fryzjerskim, jest bardzo odpowiedni do tego, kontaktowy środek do szybkiej dezynfekcji. Nie żałuj środka dezynfekcyjnego, porządnie zmocz maszynkę, porządnie zmocz całość folii tnącej środkiem dezynfekcyjnym, a następnie tego środka dezynfekcyjnego z tej folii się pozbądź. Musisz wypłukać tą folię, tą folię w wodzie, po to, żeby tego środka dezynfekcyjnego i filmu, który zostawiłby na maszynce, nie było. Teraz zajmiemy się resztą maszynki, a więc zajmiemy się w tym momencie tym, żeby również te otóż moduły tnące zostały umyte i zdezynfekowane. W tych modułach tnących zbiera się obrzydliwie dużo ścinek, nagaru, różnego rodzaju, różnego rodzaju, różnego rodzaju brudu. Dlatego bezwzględnie należy je również myć i dezynfekować. W jaki sposób to, w jaki sposób to zrobić? Bardzo prosto. Możesz zacząć od tego, że włączoną maszynkę wypłuczesz po prostu pod wodą, ale będziesz trzymał ją główką w dół po to, żeby do środka maszynki płyn się nie dostał. A następnie wypłucz ją znów dużą ilością środka dezynfekcyjnego. Podejrzewam, że gdy spryskam główkę maszynki Barbicyde'em, to sporo ścinek również wypadnie nam do zlewu. I spójrz, tak jak się spodziewałem, rzeczywiście tak nastąpiło. I jeszcze sporo ścinek nam się wydostało do zlewu. Teraz spłucz nadmiar środka dezynfekcyjnego. Cały czas pamiętaj o tym, żeby maszynkę trzymać w dół i żeby jej nie zalać. Nie chcemy pozostałości środka dezynfekcyjnego, nie chcemy pozostałości środka dezynfekcyjnego na, na maszynce. Maszynkę oczywiście z zewnątrz, z zewnątrz suszymy, tak żeby nigdzie nie było wody. No i teraz, no i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć suszarkę i wygonić nadmiar wody z całego modułu tnącego, tak aby nie dostała się ona do środka. Zazwyczaj chwila pracy gorącym powietrzem wystarcza, żeby w zupełności wszystko było tutaj idealnie suche. Główkę maszynki pozostaw do wyschnięcia na powietrzu lub jeżeli chcesz szybko jej użyć, a nie zdążyła wyschnąć, po prostu wysusz ją gorącym powietrzem suszarki.
I w ten sposób zyskujesz higieniczną, w ten sposób zyskujesz idealnie higieniczną maszynkę, idealnie, z, idealnie zdezynfekowaną, umytą maszynkę, której ostrza na pewno będą świetnie cięły na folii. Mamy jeszcze jeden sposób, który wypróbujemy na drugiej maszynce. Większość profesjonalnych shaverów zbudowana jest dokładnie tak samo. Ja mam tu kolejny egzemplarz maszynki, również, również użyty i te oto ostrza tnące można zdjąć, zdemontować, po prostu, po prostu pociągając dość mocno one, one nam odskakują i można je po prostu zdjąć. Minus takiego sposobu mycia, czyli zdejmowania całkowicie tego ostrza tnącego, jest taki, że ten plastik, który jest tutaj w środku i trzyma, bardzo często wyrabia się i maszynka zaczyna hałasować, albo potem nie możemy tego wszystkiego już z powrotem zamontować. W związku z tym raczej polecałbym zrobić to raz czasem. Natomiast warto wiedzieć, że jest taka możliwość, w której te moduły tnące możemy całkowicie z maszynki zdjąć i wyczyścić sobie tutaj wszystko pod wodą i zdezynfekować. Na koniec porozmawiajmy o dobrych praktykach. We wszystkich moich salonach wprowadziliśmy ciąg higieniczny, to znaczy em, taką procedurę, proces, zwyczaj, e, w którym informujemy siebie nawzajem i klientów, że narzędzia, których używamy, są czyste, zdezynfekowane i higieniczne. W przypadku shaverów wygląda to u nas w taki sposób, że po umyciu, zdezynfekowaniu shavera odstawiam go na ręcznik do całkowitego wyschnięcia i czeka on czysty i zdezynfekowany na kolejnego klienta. Gdy główka shavera jest z shavera zdjęta i czeka sobie przy shaverze, wtedy mam pewność, że jest to główka, która jest czysta i zdezynfekowana. Jeżeli natomiast na stanowisku znajdę shaver, który jest z główką zapiętą i gdzieś sobie leży, prawdopodobnie jest to shaver, który był przed chwilą użyty na kliencie i musi zostać umyty i zdezynfekowany przed tym, jak stanowisko będzie gotowe na przyjęcie kolejnego klienta. Pamiętaj, że mycie shavera to nie tylko kwestia higieny, ale również tego, aby urządzenie działało prawidłowo i zawsze dawało Ci najlepszą jakość cięcia. Dzięki za obejrzenie filmu. Pamiętaj, daj łapkę w górę, naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, a przede wszystkim zostaw nam komentarz, co sądzisz o tym filmie. Jeżeli masz jakieś sugestie odnośnie tego, co chciałbyś zobaczyć w kolejnych technicznych filmach w strefie Barbera na naszym kanale, również napisz nam koniecznie o tym w komentarzu poniżej.